Proszę powiedzieć, czy był taki moment, ale proszę powiedzieć szczerze, że naprawdę pan wierzył, że pan wejdzie do drugiej tury?
Nie.
Nie było.
Nie, to znaczy było dla mnie od samego początku zupełnie, znaczy pytanie to znaczy nie, to znaczy było dla mnie od początku, od września zupełnie oczywiste, powtarzałem to w zasadzie w każdym wywiadzie, że żebym wszedł do drugiej tury, jeden z dwóch moich kontrkandydatów musi się mocno skompromitować, jego poparcie musi bardzo spaść. I w ten sposób, znaczy w tym sensie wierzyłem, że brałem pod uwagę, że to jest możliwe. Natomiast w żadnym momencie nie czułem, że to już jest ten moment, że on już jest na takim etapie, że można go przegonić, więc cały czas czekałem na to, aż coś się wydarzy. No i się nie wydarzyło. W związku z czym nigdy nie było tematu mijanki. Te wszystkie sondaże, gdzie Nawrockiemu spadało do 20%, po prostu były zaniżone. Była to gra mainstreamu po to, żeby, nie wiem, skłócić mnie z Nawrockim, zaszkodzić Nawrockiemu. Tak to było obliczone. W te sondaże po prostu nie wierzyłem, o czym zresztą publicznie mówiłem. Jedyna szansa na wejście do drugiej tury to olbrzymia kompromitacja, olbrzymia jednego z dwóch kontrkandydatów, która po prostu nie nastąpiła.